Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić jedną z naszych inwestycji, czyli Pojezierze Dąbrowskie. Znajdujemy się obecnie w najbardziej pożądanej lokalizacji w Dąbrowie Górniczej, czyli na ulicy Brzozowej. Jest to miejsce, które znajduje się wśród drzew i terenów zielonych, ale także blisko zurbanizowanej części miasta, co ułatwia załatwianie codziennych spraw. Cała inwestycja obejmuje 8 domów w zabudowie bliźniaczej, z których każdy ma powierzchnię około 190 metrów. Na parterze domu znajduje się przestronna strefa dzienna razem z kuchnią, spiżarnią oraz toaletą oraz dwustanowiskowy garaż w bryle budynku. Na piętrze znajdują się 4 sypialnie oraz 2 łazienki. Atutem domu jest też duży ogród, który pozwala na relaks po ciężkim dniu pracy. Cała inwestycja oddawana będzie w podwyższonym stanie deweloperskim, co oznacza, że domy będą posiadały rekuperację, ogrzewanie podłogowe oraz pompę ciepła, co pozwoli obniżyć koszty ogrzewania i eksploatacji domu. W domu zostanie zamontowana również aluminiowa stolarka okienna oraz rolety zewnętrzne. Chcesz wiedzieć więcej? Skontaktuj się z nami i umów się na spotkanie, bo w naszej ofercie zostały już tylko 2 domy.